No, czyli pomyślałem o starych graczach, żeby je... Tak, o łaskawcy byli, łaskawcy byli. Ja nie mogę grać w tą popierdoloną grę, bo mnie kurwa nie dopuszczają. to ja Marek nie miałem co robić z pieniędzmi, to podobno zacząłem kurwa budować, nie? Bo nie miałem jak nawet i wydawać. czy <grym> <Ty, grym> się nie śmiej, naprawdę. O, w najbiednym to Już fundamenty kończę, nie? No, coś poszło. Na plus się ja. nie Jak na plus? Jak kurwa nie mogę grać? Nie mogę odpoczywać. A dlaczego dalej się nie działa? Ej, no cały no czas nie to za młotkiem, co się dzieje. się i znowu instalowałeś? Ej, e, burm, Przecież nowy komputer, żebyś z po prostu. No, komputer ten, komputer oddechowy bez i kończy. No. tam odebrał, bo tam działa. Patrz, pokaż. To proste.